No mówię ci, na Kazimierz jedziemy. <laughs> Do Kazimierza jedziemy. No tak, do Kazimierza. Na kino. No, pójdziemy do kina, tak. Tak, no i jeszcze coś powiedz babci. No co? Tak, powiedz babci coś jeszcze. No, to ci dopiero. No. Do kina babcia pójdzie. A ty byś też szedł ze mną? Ach, tak byś szedł. Szedłbyś? Szedłbyś z babcią? Ach, je, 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 je. Pójdziemy razem na bajki. Za 2 lata. Za 2 lata. <laughs> Ach, już byś leciał, już. Już chcesz lecieć? Co mi robisz z moją ręką? Moja ręka się nie je. <laughs> Uciekła ci babcia, widzisz? Uciekła babcia. Ach, je. No, no. Tak. Co, za nie mówiłeś? O, co to tam za nie mówiłeś? Chciałby babci napluć.